Zbieram kwiaty jadalne na letni napój, prawie letni, bo już niedługo będzie lato. A przy okazji pozbieram wszystkie płatki, to sobie zasuszę na herbatkę, bo już tutaj oblatują, więc czas najwyższy, za chwilę wszystko obleci i nie będzie już dalej zapach. Jak pięknie pachnie. A teraz liście szałwi omszanej. Można również dorzucić kwiatostan, taki jeden piękny, jak najbardziej. Lawenda jeszcze nie ma kwitnących kwiatów, ma dopiero pąki, ale też można będzie tutaj dorzucić liście oczywiście. Ależ pachnie. Lawenda również ma piękny, intensywny zapach. Nie należy przesadzać, ponieważ jest to bardzo mocny, silny, aromatyczny zapach. Tyle nam wystarczy. Pokrzywa nie obejdzie się bez bólu, ała. Mogłabym oczywiście nożyczkami. Kwiaty złotnicy żółtej też dorzucimy, ponieważ jadalny. Kocimiętkę też, kwiaty jak najbardziej można. Czereśnie dorzucimy do letniego napoju. Mm, trochę do buzi, trochę do napoju. Różne mięty. Pokrzywa siup. O, jeszcze liliowca poproszę kwiat.
A proszę bardzo, tutaj są takie.
Taki z góry, z góry ładny.
No taki dzisiejszy, tak?
Czeresienki. Złotnica żółta. Ależ mi tutaj gorąco. Ja tak blisko stanęłam, zupełnie zapomniałam, że my przecież wędzimy. Dopiero czuję po nogach.
Proszę.
Lawendy. O, dziękuję bardzo. Kwiaty liliowca jadalne, jak najbardziej. Wszystkie szałwie pozbieram. Kwiaty różane też. Część zostawimy, zasuszymy, będziemy mieć na herbatki zimowe. Część tutaj.
Trochę trzeba dać.
O, to pozbieram. No teraz zalewam wodą przygotowaną, ale taką już odstałą. Nie wzięłam sobie spodka, ale przykryjemy tym talerzykiem. Też może być. Bez znaczenia jaki talerzyk.
Oczywiście.
Będziemy mieć taki nabój, napój do obiadu. Nabój.
Nabój, <laughs> nabój <laughs> też energetyczny może być, tak.
<laughs> Nabój energetyczny. <laughs> No czasem człowiek chce ładnie powiedzieć, to się pomyli.
Mąż tutaj szykuje ognisko, a ja będę robiła, ponieważ wędzimy i została nam masa kiełbasiana, zawsze trochę zostaje, wystarcza nam na cztery, powiedzmy, mielone kotlety. Ja te kotlety robię nieco inaczej, ponieważ tak w ogóle nie stosuję w domu bułki tartej, bo po prostu nie mam. I zamiast bułki tartej używamy mąki razowej, prawda? I zawsze wychodzą nam bardzo pyszne kotlety.
Tak jest bardzo dobrze.
I ja myślę, że wszystko jest bardzo dobre. Należy się po prostu do tego przyzwyczaić. A jest to mąka razowa, bardzo pyszna, bardzo zdrowa. O, jeszcze oleju nie przyniosłam, no bo tak sama to się raczej smażyło nie będzie, ale zostawię ciebie tutaj samego i będziesz pilnował, żeby koty się nie podłączyły, czy jakieś inne zwierzaczki.
Dobrze. Tak, koty bardzo chętnie.
Muchy, a muchy to wiadomo, pilnować.
A, muchy nie przylatują, bo jest dym.
Ale wiesz, no zawsze się trafi. Mucha jak mucha, no.
I dobrze, dobrze. Spokojnie.
Tak, tutaj będzie trzeci, proszę Państwa, wcale nie musi to mieć jakiś piękny, określony kształt. Naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, żeby to było pyszne, ważne, żeby było zdrowe, prawda?
Tak, oczywiście.
Oczywiście ładnie też może wyglądać jak najbardziej. No można się pokusić o jakieś tam różne śmieszne kształty. I są tutaj cztery kotleciki. Obieraj, obieraj ziemniaczki. <laughs> Mąż został zatrudniony do obierania ziemniaków.
Biera.
Z ogrodu sałata, rzodkiewka. No i co tam słychać u naszych kiełbasek?
No, wędzą się. Elegancko.
Kiełbasek raczej do obiadu jeszcze nie zjemy, ponieważ muszą się wędzić do wieczora.
O, do wieczora.
A to jest dla królików. Bardzo ładne rzodkiewki nam urosły w ogrodzie. Proszę zobaczyć, jakie piękne. Oczywiście jedne są większe, drugie mniejsze, ale najważniejsze, że są nasze, bez oprysków, zdrowe. I to jest ważne, prawda?
Oczywiście.
I można sobie już jakieś danie z ogrodu przygotować. Jest jeszcze kalarepka, jest wiele różnych, ale myślę, że na razie zostaniemy tylko przy sałatce. Proszę bardzo, dla królików.
Tam to też?
Nie, nie, to sałatka nie. Sałatka jest dla nas. Będziemy jeść z kotlecikami, ziemniaczkami, ależ mi tutaj gorąco w nogi. Muszę uważać, żeby się nie poparzyć.
Sałatkę można sobie skropić octem, jeżeli ktoś lubi. Ja jeszcze nie wiem, zapytam męża, czy będzie chciał, ponieważ mnie to tak za bardzo nie przeszkadza i czasem lubię. Ale zobaczę, co mąż na to odpowie, czy chce. Będzie też jednocześnie sałatka kolorowa. Mogłaby być sama sałatka, ale będzie tutaj właśnie z rzodkiewką, z anyżem i koperkiem.
Idę.
Chcesz, żeby sałatkę skropić octem? Troszeczkę? Ona jest taka smaczniejsza wtedy.
Troszeczkę może być. No to może być.
To możesz przynieść ocet, jeżeli idziesz do kuchni umyć ziemniaczki. Sałatkę się po prostu rozrywa, nie kroi się. Sałatę też mamy piękną. Mąż przyniesie ocet, wtedy ja skropię octem, a później dodamy śmietanę. A teraz pokroję koperek i anyż. Wcale nie musi być, proszę Państwa, bardzo drobniutko. Wszystko zależy od tego, jak lubicie i tak naprawdę jak sobie to przygotujecie, przyrządzicie taki letni posiłek, to na pewno będzie Wam smakował. A czy on jest pokrojony grubiej, czy cieniej, czy tak zrobiony, czy siak, to naprawdę nie ma w ogóle znaczenia. Ważne, że jest zdrowe, ważne, że jest smaczne. Już wracamy. Zapaliłeś pod kuchnią?
Nie, idę pod papier.
A to musisz zapalić. Należy pomieszać. Nie mam za bardzo czym. Może być nóż. Należy się tym absolutnie, proszę Państwa, przejmować. To nie ma żadnego znaczenia czym. Ważne, żeby smakowało, żeby było rodzinnie. I to jest najważniejsze. Troszeczkę sałatka sobie tak posiedzi, e, przejdzie octem, a po, potem dodam zieloności, czyli koperek i anyż i oczywiście śmietanę, ponieważ śmietana musi być.
Teraz czekam, aż mąż tutaj pod kuchnią zapali, ale gdzieś poszedł i będziemy tutaj gotować ziemniaki i smażyć kotlety. A tutaj obok mamy wędzarnię i wędzą się kiełbaski pyszne, boczki i szynki. Tutaj mogłabym piec chleb, ale nie wiem, proszę Państwa, może ja się już przyzwyczaiłam, że piekę chleb w piekarniku na prąd i jest on taki wilgotny, bardzo pyszny i smaczny. Natomiast tutaj w piecu chlebowym piekliśmy, ale wydaje mi się, że on jest za suchy. Nie wiem, może nie mam wprawy, może robię to nieumiejętnie. Zawsze robiliśmy, gdy kończyliśmy wędzić. Zostawał tutaj oczywiście żar, było gorąco, więc wkładaliśmy chleb i piekliśmy, ale wydaje mi się, że jest za suchy. Dlatego piekę wciąż w piekarniku elektrycznym. Obiad się nam tutaj gotuje. Och, wiatr wieje, płomienie w moją stronę. Mamy, proszę Państwa, taką letnią kuchnię w ogrodzie. Kiełbaski pachną, z tyłu są szynki i boczki, ale ich nie widać. No i tutaj sobie gotujemy obiadek. Mamy taką niedzielę w ogrodzie. To będziemy sobie dokładać na bieżąco.
No oczywiście.
Można sypać zielone ziemniaczki jak najbardziej. Stawię tutaj. Na pół nie wzięłam sitka, ale to to będziemy wyrzucać rzut beretem.
A nic, on zaraz naleje. No, nie wpadnie.
O, wpadła róża.
No widzisz.
Tu też wpadło coś. Nie szkodzi, będziemy się bawić w wędkarzy, będziemy łowić. Tak?
No, dziękuję.
No taki mamy, proszę Państwa, obiad z ogrodu, obiad polowy.
Po, polowy, tak.
<laughs> Nasze wędlinki już gotowe. Wyciągnęliśmy z wędzarni. Teraz tutaj troszeczkę ociekną, przeschną. No i zacznie się kolejny etap, czyli parzenie szynek i parzenie boczków. Kiełbasę nie parzymy. Kiełbasę czekamy z kiełbaską do jutra. No i oczywiście na śniadanie będzie wielka degustacja.
Tak.
<laughs> Wyszły chyba znakomicie, pachną wspaniale i myślę, że będą smakowały, ponieważ z masy mięsnej zrobiliśmy sobie kotleciki i były rewelacyjne.